Trzeci kongres E S G to oczywiście odpowiedź też na pytanie, jakimi cechami powinien wyróżniać się lider, jeżeli właśnie chodzi o zrównoważony rozwój. No to to już pytanie chyba do eksperta, trzeba, trzeba powiedzieć, do przedstawiciela firmy Microsoft, pan Paweł Jakubik jest z nami. Dzień dobry. No to jakie są te cechy lidera i co zrobić, żeby tym liderem być, jeżeli chodzi o wdrażanie strategii E S G?
Dzień dobry.
Bo przecież tak naprawdę mówimy o tym odpowiedzialnym biznesie już od kilku ładnych lat.
No właśnie, właśnie miałem przyjemność w bardzo interesującym panelu uczestniczyć w, ram, w ramach Polskiej Mocy Biznesu dotyczącym E S G i szans i y, ryzyk wokół regulacji, wokół przygotowania adopcji. Muszę powiedzieć, że sporo dyskusji nam zaszło właśnie o cechach lidera i jakie to przywództwo. I tutaj jako Microsoft, jako je, jeden z, z liderów branży technologicznych, myślę, że jesteśmy takim przykładem, że z jednej strony my dosyć wcześnie, bo ja, jako jedni z pierwszych ogłosiliśmy nasze cele, przygotowaliśmy całą strategię, teraz ją dwa razy w roku raportujemy dla świata, ale z drugiej strony zaczęliśmy też kilka lat temu w całym naszym ekosystemie partnerów i dostawców wdrażać zasady E S G. Na przykład nie zostanie Pani w przetargu na dostawę, nie wiem, cateringu dla biura Microsoftu wybrana, jeżeli nie spełni Pani kryteriów przetargowych, gdzie są, są też cele, w jaki sposób dbasz o...
Czyli jest to przełożenie tej swojej strategii na podwykonawców, na te firmy, z którymi Państwo współpracujecie, także na małych czy średnich przedsiębiorców.
Tak. Dokładnie. Tak. Natomiast pozostali paneliści dzisiaj mówili, że to przywództwo powinno być empatyczne. Zastanawialiśmy się, czy, to, czy jest lepsza kobieta, czy mężczyzna jako lider E S G, bo ja podawałem przykłady sprzed kilku lat, kiedy ruszyła machina tworzenia nowych, nowych stanowisk menedżer do spraw E S G i z ciekawością obserwowałem, że duże firmy głównie sobie upodobały kobiety na te, na te stanowiska. Ja zadałem pytanie do panelistów, czy to oznacza, że kobieta jest lepsza w E S G niż mężczyzna. No i no właśnie, że nie, że, po, że jesteśmy równi w E S G, że E S G to pełne równouprawnienie.
I do jakich wniosków doszliście Państwo?
Yy, ja też zgłosiłem taki postulat, że powinien być ten lider taki pragmatyczny, że myśląc o skutecznym wdrażaniu E S G, jak już powstaną te regulacje, które w tej chwili Unia kończy, Zielony Ład, C S R, E R D, to żeby ten przyszły lider umiał wziąć te regulacje i na przykład stworzyć system wynagrodzeń u siebie w firmie i bonusy, w ramach których część bonusa będzie, zależa, będzie uzależniona od wypełniania celów E S G.
Bo to są nasze wieloletnie doświadczenia, że wynagrodzenia i bonusy kształtują zachowania ludzi, zachowania prac-, yy, pracowników.
Pan tu mówi o tym takim schemacie, który można by było powtórzyć. A myśli pan, że nie potrzeba też edukacji, jeżeli chodzi w ogóle o obszar E S G? Bo tak jak Pan wspomniał, od wielu lat jako firma Microsoft to realizujecie. Duże firmy też, ale wciąż pojawia się chyba wiele takich wątpliwości, braku informacji. Czy ta edukacja też powinna właśnie od lidera wychodzić?
Tak, no, była z nami przedstawicielka P A I H, yy, pani Ania Kaczmarska, która mówiła o talentach, o nowych kierunkach studiów, o studiach podyplomowych, o częściach M B A-owych, które też mają w tej chwili już pod, podkierunki wokół E S G. Ale myślę, że to jest wszystko kropla w morzu, w morzu potrzeb. My potrzebujemy programy od góry edukacyjnej. Tutaj duże zadanie, myślę, przed nowym rządem i minister lub ministrą edukacji, szkolnictwa wyższego, w jaki sposób E S G zaszyć wewnątrz systemów edukacyjnych. Ja tu też powiem, że w jaki sposób to musi, musi być związane też z tymi nowościa-, nowościami takimi jak ró-, różnorodność, czyli diversity, włączanie, czyli inkluzywność. Y, to powinno gdzieś być metoda naczyń po-, połączonych. To, co myślę, my już dosyć dobrze rozumiemy jako społeczeństwo, to literkę E. Environment, środowisko. Wiemy, że nie możemy śmiecić plastikiem, wiemy, że musimy mieć reużywalne, wiemy, że śmieci mamy sortować, wiemy, że mamy kupować w szkle napoje, które możemy butelki na przykład oddawać, tak? Natomiast pod literką S i G jeszcze jest bardzo wiele, wiele rzeczy do, do wykonania.
Do, do, do zrobienia.
Czy,
Czyli rola tutaj też na najbliższe lata, bo z jednej strony tutaj dzisiaj ktoś na tych gorących krzesłach też powiedział, że żeby skutecznie wprowadzać właśnie ten zrównoważony rozwój, strategię E S G, potrzebne są rozwiązania trochę systemowe, że musi być coś nakazane. W innym przypadku niektóre firmy E S G mają tylko na banerach, na plakatach, natomiast w rzeczywistości jest to tak, w rzeczywistości niewiele ma to wspólnego z tym projektem.
czyli się malują się E S G, tak. No właśnie, tutaj, tutaj mieliśmy też przedstawiciela, przedstawicielkę kon-, Konfederacji Pracodawców, ona m-, mówiła o tym, że to musi być wsparte przez programy, mówiła o tym, że część K P O, proszę Państwa, poważna część K P O, czter-, czterdzieści pięć miliardów jest do spełniania części tych celów transformacji energetycznej, infrastrukturalnej, to wszystko jest wokół też E S G. Także ja się cieszę, że ten, powoli ten akronim odczarowujemy też przy, przy Państwa udziale, bo Państwa konferencja była jedną z pierwszych, która zaczęła wokół E S G krzewić ten, Kaganek oświaty. To, co ja też apelowałem w, dysk- w dyskusji, żebyśmy wychodzili z bańki, poza bańkę metropolii Warszawy, dużych miast, żebyśmy szli do Polski powiatowej, Polski gminnej, bo tam, tam czasami napotykamy niezrozumienie, czym jest w ogóle E S G. I czy moja firma pracująca w jakimś powiecie X powinna w ogóle się już tym teraz zacząć interesować. Tak. Raz, że ten przykład Microsoftu, jeżeli chcesz współpracować z firmą światową, to oni cię sami zmuszą do tego, że musisz te rzeczy implementować, a dwa, powinieneś być, powinieneś być ambasadorem zmian.
Współpracy. A że kreatywni nasi polscy przedsiębiorcy są, to też o tym tutaj mówili <laughs> i wiemy to wszyscy i rzeczywiście to E S G zapewne też wprowadzać będą.
To o tym wiemy. Tak.
Bardzo dziękuję. Paweł Jakubik, firma Microsoft, nasz gość.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.